Witam Was w drugim odcinku Akademickiego Rozkładu Jazdy, w którym mówimy o ciekawych wydarzeniach nadchodzącego tygodnia. W poniedziałek zapraszamy Was do Instytutu Dziennikarstwa, gdzie o godzinie piętnastej rozpocznie się spotkanie z redaktorem naczelnym Faktów T V N, Kamilem Durczokiem. Będzie to inauguracja programu stażowego T V N Poławiacze Pereł. Wstęp wolny. W środę odbędzie się szósta już edycja Flaszek, organizowanych przez Wydział Matematyki i Informatyki U W. Od osiemnastej trzydzieści w auli Wydziału Chemii mówcy będą prezentować pięciominutowe, dynamiczne oraz treściwe wystąpienia. Wstęp wolny. Tego samego dnia o dwudziestej startuje cykl debat Kazania Sejmowe, nawiązujący do ogłoszonego przez Sejm R P roku Piotra Skargi. Tematem pierwszego spotkania będzie demokracja, demografia, deficyt. Wyzwania Polski w dwudziestym pierwszym wieku. Obowiązkowo powinniście wziąć udział w poniedziałkowym bezpłatnym szkoleniu z zasad pierwszej pomocy. Organizatorem akcji rozpoczynającej się o godzinie dwudziestej w Starym Buwie jest N Z S U W. pierwszego marca o osiemnastej zapraszamy na spotkanie z Gwarą Warszawską. Multimedialny pokaz twórczości Grzesiuka, Wiecha czy też Fogga przeniesie Was w świat charakterystycznej i zanikającej Gwary Warszawskiej. Wydarzenie organizuje samorząd studentów U W. Również w czwartek, ale pół godziny później zapraszamy Was do Wolskiego Domu Kultury Działdowska, gdzie Teatr Hybrydy U W wystawi dramat kryminalny Osaczenie. Wstęp wolny. Weekend przebiegnie pod znakiem festiwalu Kulturazji Fantazja. Będzie to już druga edycja wydarzenia, które przez dwa dni opanuje gmach Starego Buwu. Dla gości przygotowano wiele atrakcji. dwudziestego siódmego lutego w ramach Akademickich Mistrzostw Warszawy i Mazowsza w futsalu hala przy ulicy Lindego będzie areną starcia futsalowców A Z S U W i Warszawskiego Uniwersytetu Medycznego. W dniach drugiego czwartego marca w Warszawie odbywać się będzie półfinał A Akademickich Mistrzostw Polski w badmintonie. Rywalizacja toczyć się będzie w dwóch halach: Centrum Sportu i Rekreacji przy Banacha oraz na Wydziale Zarządzania przy ulicy Szturmowej. Razem z kołem naukowym Teatr i Polityka zapraszamy na wznowiony spektakl Cichych i Gęgaczy już w najbliższy piątek o godzinie dwudziestej w Centrum Łowicka. Wstęp wolny. Więcej o nadchodzących wydarzeniach możecie znaleźć w kalendarzu na naszej stronie w w w kropka uniwerek kropka t v. Do zobaczenia za tydzień.